Widzę, że mój komputer oszalał totalnie. Okej, powinno śmigać. Dobra, to trzeba od nowa odpalić Genshina. Dajcie mi chwilę. Najgorzej, najgorzej. No i co teraz? Nie chcę się to... Nie, no to ja już, już jak najszybciej, jak najszybciej się da odpala. <laughs> Nie wywali. A i strumyk dalej jest. No proszę. I was nie wywaliło. I dalej jest strumyk. Dobrze, to lecimy, moi kochani. Już, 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 już szybko ładuję to. Co jest dzisiaj? Dzisiaj jest wtorek, nie? Dobra. Okej, jestem. Jestem, działa.
反乱。いや。ほう。
Mhm. Gdzieś tu jest Bruno. Bruno Słońce. Gdzieś tutaj jesteś? Gdzie ty tu jesteś? O, tu jesteś. O. O, jak stoi w polu.
早く拾うといい。遠くに転がったら面倒だ。
Mhm. I tam, o kurde. Ciekawa jestem, co to się stało. Ale chyba... No już ciepły się laptop robi, może to dlatego. Takie przygody. A ten duszek to gdzie? A tam, okej, widzę go. Nawet dwa duszki widzę, bo tam jeszcze z tyłu był jeden.
いや。
Jup.
Ale Bruno nieźle tu wyczaił tematy. Faktycznie tutaj tych skrzynek było dosyć sporo, nie? No, nie ma, nie ma co się bać tutaj, nie? Nic a nic. Okej, mamy to.
早く拾うといい。遠くに転がったら面倒だ。た。
I tu był jeszcze jeden z tego, co... Już go nie znajdę w życiu. O, tam jest. Skrzynka też jest od razu. On tutaj będzie leciał. Dobra, to wyczajmy tą skrzynkę. Dobra, zaraz, zaraz do was, zaraz do was przy, przy, przylecę. Tylko chciałam od razu tego duszka, póki go widzę, też wyczaić. A to skrzynka po drodze była. To od razu ją. Co mi tutaj gotowanko się włączyło? Mhm. Dobra. Gdzie on był, ten duszek? Tam. Dobra. Nie mam pytania, jak oni go wymyślili tutaj, tego duszka. Zygzakiem. Musiał polecieć zygzakiem tam.
君が受け取れ。
Niech, niech to licho. Dobra, kochani, to bierzemy to. Bierzemy i lecimy. Ile nam zostało? Jestem, jestem. Ciekawe, co to. Poukrywane te skrzyneczki tutaj.
早く拾うといい。遠くに転がったら面倒だ。
My już chyba mamy to, nie? Mamy już to, słońce, to możemy iść ten. Możemy iść yy, wishować. A! W ostatniej chwili. Jak na amerykańskich filmach, nie? A. Aha, to jeszcze tu składamy. To pomyślcie, kochani, gdzie możemy iść na niego wishować? Gdzie my możemy iść na, na wishować na tego wspaniałego Anglika, którego nam bardzo brakuje do szczęścia. I będziemy wishowanko. Tutaj, przy tej tablicy. Ale obliczone co do jednego tutaj widzę, Mel. Kurde, nieźle. Dobra, kochani, to chodźcie. To chodźcie, będziemy, będziemy wishować. Och, tak, tak. Żeby przyszedł. Żeby przyszedł, to będzie, będzie święto, słuchajcie. Ale mamy też, o ile się nie mylę, mamy coś, czy ktoś ma ochotę jeszcze do nas dołączyć, moi kochani, na wishowanko. Mamy cztery na standardzie. Czy robimy cztery na standardzie na rozgrzewkę?
To imo tak to do standardu, czy do, do miejsca, że tutaj wishujemy? Aha, okej, dobra, robimy na standardzie cztery. Na rozgrzewkę, moi kochani. Na rozgrzeweczkę lecimy, wisze. Tutaj, tutaj byłoby fajnie oczywiście Razora trafić.
私は自身の仕事の価値とフォン テー ヌの勝利と争 う
Ja biorę z zaskoczenia, biorę tą, tą, żeby nie wiedziało nawet, że leci.
自分 の誇りに思っているのだ。
Ale oczywiście musi polecieć broń. Się Lewi Ackerman rozgadał. Dobra, kochani, to lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Teraz, teraz by była fajna, ten, no, <laughs> jakaś fajna postać, nie? W końcu kiedyś, drogi standardzie, podziel się z nami. Uuu, fioletowo, może będzie jakaś fajna... Razor. Ta gra mnie nie lubi. <laughs> Ta gra mnie nie lubi. Okej, to lecimy dalej. No, no. No, dawaj jakąś fajną postać. Uuu, dwa fiolety pod rząd. Uuu. No ale ty tak na serio, gro? Czy ty, gro, czy, czy mamy ustawione na standardzie może, że my chcemy tylko bronię? What the hell? What the hell? No nic, wszystko szczęście na postaci wykorzystać. O kurczę, trzy pod rząd fiolety? Ale wiecie, dlaczego to poszło tak? Wiecie, dlaczego to tak poszło? Dlatego, że standard pomyślał, że chce my tutaj mieć jeszcze jeden taki los, nie?
水の味は 実に 幽玄な趣 を持つ。モンドの水は清く澄んでいて、リーウェの水は後味が長く続く。
Dobra, kochani.
稲妻の水は深みがあり、スメールの水は複雑で、じ っくりと舌で味わう必要がある。
Lecimy dziesiąteczkę. Lecimy dziesiąteczkę, moi drodzy. O, ja się wcale nie stresuję. Wezmę sobie łyka picia. Tak jak wypadnie. Hejka, hejka. Witam serdecznie, moi drodzy. Czy jesteśmy na to gotowi? Jak, jak na Francuza. Też, też minuty prawie przed końcem. To musi przyjść. Musi. Gotowi? Dobra, ja nie patrzę. Ja nie patrzę, bo ja żyję w stresie w związku z tym. Ja nie patrzę. No. Okej, dobra, lecimy, lecimy. Co to te bronie dzisiaj jakieś takie przychodzące? Ale może, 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 proszę, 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 chociaż...
何か面白いことはないかい？
Ale to tak na serio? Ale że to tak na serio?
脱魂の儀は一人にとってちょっと危ないものなの。だからあんま り興 味 を 持た ないようにね。
No ja po prostu nie wierzę w to, co tu się dzieje. No, słoneczko, przyjdź do nas. Wdech i wydech. Dobra, tu jest ten. Tu są wszyscy, to lecimy. Dobra, dajesz słońce, to jest twoja chwila prawdy. No kochani, ostatni wish. To jest ten moment, kiedy on musi się pojawić, kurde, no.
私は自身の仕事の価値とフォンテーヌの人々がなすことの意義を認めている。
良き日々は先を手にして
Słyszysz?
自分の 責任を誇りに
Słyszysz, kto tam mówi w tle?
モラを聞くのが淑女の勝負必修科目さ。
思っているのだ。とは。
Dobra, ja już nie patrzę.
お茶会に おける礼儀 作法を学びたいなら、僕が教えてあげよう。
Ja nie patrzę po prostu. No ja nie mam pytań. <laughs> O, ja nie mam pytań. Co tu się podziało, no? Co tu się podziało? Co za smutek. Czy my mamy jakąś... Nie, wszystkie dziewczyny mamy już na dwadzieścia, na dwudziesty level, nie? No.
はあ、つまんない。
Ech.
ないかい。
No cóż, moi drodzy. No cóż, moi drodzy, wyraźnie nam ani Brent nie był pisany, ani, ani, ani Wrotek.
口封じは任せたからね。
Popatrzmy jeszcze chwilę na ten piękny ten.
さあ、働きなさい。
メリュジーヌはフォン テ ーヌが誇 る美しき 生命体。
No niestety, no nie, nie, nie poszło, ale, ale przynajmniej mamy prawie gotowi, jesteśmy na kolejny, jak, na tego.
彼女らと良い関係を築 くといい。決して傷つけたりしないように。
Ech. Ja co już zbieramy od kilku godzin. Już raczej nie wpadnie ziomek. Nie, bo ja gram tylko chłopakami. Tylko i wyłącznie chłopakami gram, więc nie będę wishować na żadną z dziewczyn. Będę, będę na Ventiego. Mhm.
水の味 は実に幽 怨な趣を持つ。
No tylko, tylko szkoda, kurczę, szkoda tego, tego Wrotka, bo, bo jak byłby na C jeden, no to byłoby cudnie, nie?
モンドの水は清く澄ん でいる。リ ーユ エの水は後味がならない。
必修科目さ。お茶か。はっはっ光よ。
No nie chciał przyjść. O, koteły.
手加減なしよ。
No zobaczymy, kto będzie. Zobaczymy, kto będzie. Zawsze na chłopaków. No cóż, ale ten baner i tak poszedł nieźle, bo, bo przyszły, prócz, prócz Wrotka też przyszli chłopaki, którzy tutaj konstelacja, tu C sześć, <laughs> tu w ogóle C pięć.
新チーム名よ。契 約を果たせ。
Czyste szaleństwo, chociaż tyle dobrego. Najlepiej to wszystkich. Najlepiej to wszystkich. Hmm. No powiem wam, no trochę szkoda. Trochę szkoda, bo... Ajajaj. Bo liczyłam na to, że się pojawi.
俺の背中にメルジーヌが書いたステッカーが貼ってあったら、剥がしてくれるかい？
No ale jak to mówią, no najwyraźniej tak było nam pisane, że dzisiaj ani jeden, ani drugi nie przyszedł. Trochę szkoda. No cóż, no to jutro zaczynamy, moi drodzy. Jutro zaczynamy zbieractwo już na, na, na jak, jak to było? Stary, jak, jak, jak to o Venti mówi, ktoś powiedział? Stary, sta, ten, na dziada z winkiem, tak? No, no będziemy na niego polować mocno. Jak tam się dosta-, jak tam, jak tam, jak tam się dostaliście? Dobra, kochani, no cóż. Moi kochani, dziękuję wam jeszcze raz za, za bycie ze mną dzisiaj na strumyku.